Dzień dobry, witam Was we Włoszech. Przyjechaliśmy właśnie do miejscowości Luka i spędzamy tutaj jedną noc. Jutro rano mamy prom na Korsykę, ale generalnie zrobię Wam teraz room tour. To jest taras. I tutaj mamy taki pokój. Ja tutaj śpię z moją mamą, tutaj jest moja siostra i reszta jest w innych pokojach. Tak wygląda łazienka. Szybciutko się ogarnęłam i przebrałam i lecimy teraz na jakiś obiad. Pewnie pizzę, jak to we Włoszech. Hejka, więc właśnie przyjechaliśmy już do naszego domku, gdzie będziemy chyba przez najbliższy tydzień. Tylko wydaje mi się, że zmieniamy. Ogólnie zdążył mnie już ugryźć komar w dwóch miejscach, tutaj i tutaj, także świetne rozpoczęcie wakacji. Generalnie teraz, wiecie, ogarniamy się po podróży, chcę na pewno wziąć prysznic, bo czuję się strasznie taka lepka, spocona, brudna i po prostu o niczym nie masz takiego prysznicu teraz. Przyszliśmy teraz na plażę i pierwsze wejście do morza. I teraz przyszliśmy do beach baru. Dzień dobry, dzień dwa. Dzisiaj idziemy znowu na plażę. Jeszcze na spokojnie po podróży. Jutro możliwe, że gdzieś pojedziemy. Do plaży mamy generalnie niecały kilometr, ale idzie się jakimiś chaszczami. I jest około 15 minut spacerem. Także nie jest najbliżej, ale do przejścia. Wygląda teraz jakaś dżungla. Przechodzi się tutaj też takim pomostem, wokół są bagna. Generalnie mega mi to przypomina krajobraz z Hilton Island, jak byłam jeszcze w Stanach. I właśnie tam była identyczna ścieżka, która też prowadziła do plaży.
Jesteśmy w dalszym ciągu na plaży. Przyszłam teraz sobie zamówić francuskie crêpe. Pewnie źle to wymawiam, także wybaczcie, jeśli ktoś nie mówi po francusku. Kupiłam sobie bransoletkę od pana, który chodzi po plaży. Tak to wygląda.
Ludźmi żyją tak znajomi, nie? Że oni na przykład
Dzień dobry, a więc zeszliśmy już z plaży i czekam aktualnie na łazienkę i jest godzina 16 prawie. Jest, powiem wam, mega ładnie i jest gorąco, ale przynajmniej wieje trochę wiatr, więc jest do wytrzymania. A potem jedziemy do winnicy pozwiedzać. A wczoraj w sumie nie robiliśmy nic takiego, głównie siedzieliśmy, po prostu odpoczywamy jeszcze po podróży, bo jechaliśmy autem, promem, więc wiecie, jest naprawdę dość wyczerpujące, szczególnie dla kierowców. A do tego te dwa dni wzięliśmy tak bardziej na luzie i myślę, że jutro już gdzieś jedziemy zwiedzać. Ale póki co to w sumie chillujemy po prostu. Przyjechaliśmy teraz na przełęcz Col de Bavella i no widok jest tutaj przepiękny. A też droga sama jest ponad 1000 metrów nad poziomem morza, więc wyjeżdżaliśmy ponad godzinę, ale było warto, bo jest naprawdę przepięknie. Teraz przyjechaliśmy na takie jeziorko.
A właśnie tak tu, jeszcze między tymi drzewami trochę.
Hejka, jest aktualnie 19:11 i wracamy teraz już do naszego kempingu. Byliśmy dzisiaj na tej przełęczy i na plaży, jeszcze w takim małym miasteczku na dosłownie kilkanaście minut. I teraz już jedziemy się ogarnąć, umyć. Znaczy moja rodzina aktualnie jest w sklepie, ale ja nie chciałam iść, więc zostałam sobie w aucie. Więc czekam na nich i potem chyba idziemy jeszcze na jakąś kolację, gdzieś coś zjeść. Więc dzisiaj był zdecydowanie taki bardziej aktywny dzień niż te poprzednie, bo w poniedziałek i wtorek, dzisiaj jest generalnie środa, nie robiliśmy w zasadzie nic poza chodzeniem na plażę i potem tylko tam siedzeniem przy naszym domku, dlatego też aż tyle wam nie nagrywałam, bo po prostu szczerze mówiąc nie było czego. Ale tak, dzisiaj się już działo więcej.
Jest piątek, 18:30, przed południem byliśmy na plaży, a teraz przyjechaliśmy do miasteczka Bonifacio.
I jest bardzo ładnie, są bardzo ładne widoczki.
A były piękne klify.
I sobie chodzimy.
Tak, jest to mój czwarty raz na Korsyce, a
Mój szósty chyba.
kupiliśmy teraz przepyszne lody, ja mam smak tiramisu i normalnie jest to kawałek biszkopta. Są po prostu przepyszne.
A ja mam pistację i też jest pyszna.
Teraz idziemy chyba robić bransoletki. Jest już niedziela i zmieniamy dzisiaj kemping. A teraz zatrzymaliśmy się w miasteczku Corte i po prostu sobie tutaj chodzimy, ale jest pięknie. To jest nasz drugi domek na drugim kempingu. <laughs> Tutaj jest kuchnia, stolik. I tutaj jest sypialnia moich rodziców. Tu jest łazienka z lustro, prysznic. Tutaj jest toaleta. I tutaj jest sypialnia, gdzie będę spać ja, moja siostra i mój brat. Generalnie jest to wszystko strasznie ciasne, ale przynajmniej jest ładnie i jest czysto, bo na tym poprzednim kempingu z czystością to było tak średniawo. Ale tutaj jest w porządku, jest też Wi-Fi, co jest zbawieniem, bo na poprzednim nie było, aż wykorzystałam cały internet.
Przyszliśmy na zachód do jakiejś restauracji i jesteśmy tu za darmo, nic nie zamówiliśmy. Polska wiocha.
Przestań.
Przyszliśmy na plażę na zachód słońca. Siedzimy teraz na wydmie. Więc sportowe ubrania oficjalnie się przydały. Idziemy na tenisa z 10 rano i ciągle zastanawiam się dlaczego.
Darkest before the dawn, they say.
Leżeliśmy sobie i nagle zrobiły się fale i dochodziły dotąd, a my byliśmy rozbici tutaj. I dosłownie jest wszystko podlane. W sumie wszystko mokre, moja czapka. Ugh.
Away someone else's landslide. If I slip and fall or lose it all after everything I've seen.
Przyjechaliśmy dzisiaj do centrum Ilros i jest dzisiaj święto zburzenia Bastylii i teraz szukamy jakiejś pizzy i idziemy potem na plażę oglądać sztuczne ognie, ale generalnie jest tu masa ludzi i wszystkie pizzerie są przeludnione, więc nigdzie nie chcą przyjąć zamówienia, ale my się nie poddajemy. Update: pizzy się nie udało znaleźć, wszędzie, nigdzie już nie przyjmują zamówień, bo jest za dużo ludzi, także zostajemy głodne.
Though my ears have heard, still I haven't learned everything I need to set me free. Set me free.
Dzisiaj jest ostatni dzień i już idziemy na plażę i potem musimy się pakować. Jutro rano mamy prom i jedziemy z powrotem, więc ostatnie wyjście na plażę.